Dzień dobry, witam Państwa. Otwieram posiedzenie komisji. Witam posłów, członków Komisji Regulaminowej, przedstawicieli Biura Legislacyjnego. Stwierdzam kworum. Porządek dzienny dzisiejszego posiedzenia został Państwu posłom dostarczony. Jeśli nie usłyszę sprzeciwu, uznam, że porządek został przyjęty. Sprzeciw, sprzeciwu nie słyszę, zatem przechodzimy do realizacji porządku. To jest rozpatrzenie poprawek zgłoszonych w trakcie drugiego czytania do projektu uchwały w sprawie zmiany Regulaminu Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, druk nr trzy tysiące sto osiemdziesiąt jeden oraz druk nr trzy tysiące dwieście trzydzieści jeden. Poprawki zostały Państwu posłom dostarczone drogą elektroniczną. Proszę o przedstawienie poprawek przez przedstawicieli wnioskodawców pana posła Tomasza Głogowskiego, ponieważ dyskusja na temat poprawek, na temat projektu ustawy już się odbyła. Bardzo proszę o precyzyjne przedstawienie tychże. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Króciutko, dwie, dwie minutki, myślę, się zmieszczę. Zdecydowaliśmy się zgłosić te poprawki, chociaż zdając sobie sprawę z arytmetyki sejmowej, z tego, że one zapewne nie będą przyjęte, żeby zwrócić jeszcze uwagę na, na, tę, na tę kwestię. To są poprawki, dwie poprawki, jak to pan mecenas pewnie potwierdzi, jak sądzę, powinny być głosowane, głosowane łącznie, zmierzające do wykreślenia z projektu uchwały zapisów mówiących o tym, że informacje, sprawozdania, raporty innych instytucji niż służby specjalne, a które jednak sporządzone zostaną, zostały na bazie czynności operacyjno-rozpoznawczych, będą trafiać do Komisji do Spraw Służb Specjalnych, a więc nie będą udostępniane, udostępniane innym, innym posłom. Nawet gdyby odrzucić to, co wczoraj mówiłem, że możemy jakąś pewną obawę wyrażać, że ten zapis mógłby służyć do, do ukrywania, do, do kierowania tylko do wąskiej grupy posłów niektórych raportów, bo przecież jest koniec kadencji i, te, i, te, i ten zapis nie jest przygotowany tylko na tę kadencję, to y, chciałem zwrócić, dziękując jednocześnie panu przewodniczącemu Popiole na to, że zwrócił uwagę na to, że są dokumenty, które trafiają tylko do marszałka Sejmu i nic się z nimi nie dzieje. Rzeczywiście trzeba to, trzeba to jakoś rozwiązać, bo warto, że skoro szef Krajowej Administracji Skarbowej kieruje dokument do Sejmu, żeby ktoś się nad nim, nad nim pochylił, ktoś go przeanalizował. To wydaje mi się, że warto jednak postarać się poszukać innego rozwiązania, bo, bo chyba jednak taki dokument jak sprawozdanie, jak raport, informacja szefa Krajowej Administracji Skarbowej jest dokumentem cennym dla Komisji Finansów Publicznych. Ja oczywiście intuicyjnie wydaje mi się, że ten raport, jego istotą nie są działalności operacyjno-wywiadowcze i, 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 i oczywiście ważne jest, żeby tego typu informacje nie były ujawniane ze względu na dobro i agentów, którzy je podejmują, i skuteczność takich akcji, akcji w przyszłości. No ale pewnie inne rozwiązanie można by znaleźć niż kierowanie do służb specjalnych, bo z całym szacunkiem Komisja do Spraw Służb Specjalnych ma i tak dużo pracy i jest, jest bardzo małym ciałem. Trudno oczekiwać, żeby, żeby fachowcy od wszystkich dziedzin życia się znaleźli w tej, w tej komisji. I być może takim rozwiązaniem byłoby czy to powołanie w Komisji Finansów jakiejś, jakiejś podkomisji, która postara, której członkowie postaraliby się o, o certyfikat dostępu do informacji ściśle tajnych, lub też opracowanie te, te, w dwóch wersjach takiej, takiej informacji przez szefa Krajowej Administracji Skarbowej bez tych wrażliwych informacji wywiadowczo-operacyjnych, żeby, żeby te, to, co jest zasadniczą chyba częścią tego raportu, czyli sprawy związane z finansami, z podatkami, trafiały do, do przedstawicieli, do, do Komisji Finansów Publicznych. Stąd ta nasza poprawka, która, której celem jest jakaś refleksja nad tym, żeby, żeby te, te ważne informacje merytorycznie, bo przecież zawartość merytoryczna informacji K A S u jest, jest chyba ważniejsza niż, niż te obszary operacyjno-skarbowe, które pewnie też są, byłyby ciekawe, byłyby ważne do zapoznania się przez Komisję do Spraw Służb Specjalnych, ale żeby także te materiały, te informacje trafiały do właściwych komisji merytorycznych, w tym kierunku idą, idą te poprawki. Dziękuję.
Dziękuję za przedstawienie poprawek wraz z uzasadnieniem. Przechodzimy zatem do rozpatrzenia poprawek. Poprawa, poprawka pierwsza, którą będziemy rozpatrywać łącznie z poprawką drugą. Wnioskodawcy proponują, aby w artykule pierwszym skreślić punkt drugi i punkt ósmy litera A. Czy ktoś z Państwa posłów chciałby zabrać głos? Tu zgłaszał się pan poseł Opieła. Pan przewodniczący, bardzo proszę.
Panie, Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, to jest może moja wina, bo trochę się nie rozumiemy w tym, co jest tak naprawdę intencją tychże zmiany uchwały Sejmu i w tym projekcie, właśnie w tym artykule, które Państwo chcecie wykreślić w tych dwóch projektach. Po pierwsze, my nie mówimy o tym i intencją nie jest to, że Krajowa Administracja Skarbowa, żeby w ogóle nie składała swoich raportów do Komisji Finansów i inne w ogóle instytucje, o których tutaj mówimy, że mają <clears throat> swoje, w swoich jakby działaniach czynności operacyjno-rozpoznawcze, żeby nie trafiały w ogóle do Sejmu. Nie, to nie jest o to chodzi. Chodzi o to, żeby tak naprawdę właściwość komisji sejmowych była nadal utrzymana, czyli te wszystkie rzeczy, o których mówimy w przykładzie Krajowej Administracji Skarbowej, jeżeli to są kwestie związane z właśnie z wykonaniem budżetu, sprawozdania, raporty, ale chodzi o to, jeżeli wchodzimy w tą część, która jest najwyższej klauzuli, bo mówimy o tutaj o rzeczach o najwyższej klauzuli, to dotychczas, i tutaj właśnie jest ta nowość, Sejm w ogóle takimi sprawami się nie zajmował. My chcemy doprowadzić do tego, żeby właśnie Sejm poznał te informacje, o których my tutaj mówimy, czyli o czynnościach rozpoznawczo-operacyjnych. I tutaj, jeżeli będzie tego rodzaju raport składany na ręce pana marszałka, gdzie będą właśnie wyznaczone te rzeczy, żeby te rzeczy w tym akurat przedmiocie trafiły do Komisji do Spraw Służb Specjalnych. Oczywiście ja się zgadzam z panem przewodniczącym Głogowskim, że można by było to rozpisać na wszystkie komisje, bo byśmy mogli też taką podkomisję powołać w Komisji Spraw Wewnętrznych i Administracji, w Komisji Finansów. To są kwestie do dyskusji, które byśmy mogli dyskutować, tylko że właśnie mówimy o tym, o tym zakresie chronienia tej informacji i o dostępie do tej informacji jak najmniejszej ilości osób. Dlatego, że te informacje mają najwyższą klauzulę, tak zwaną zero zero, czyli ściśle tajną. Jeżeli będziemy to tak rozszerzać, to tak naprawdę rozszczelniamy tą informację. I tutaj chodzi tylko i wyłącznie o tym, żeby Sejm w ogóle miał wiedzę na temat tych czynności operacyjno-rozpoznawczych i poznał tą, tą wiedzę. I jedynym miejscem, w którym tak naprawdę jest reprezentacja wszystkich klubów parlamentarnych i dyskusja, i też rozmawiałem z członkiem klubu Platformy Obywatelskiej Komisji do Spraw Służb Specjalnych, pytając się, bo też wstawiałem ten projekt zmiany uchwały na swojej komisji, czy widzą rozszerzenie tego rodzaju prac, bo to jest rozszerzenie też prac Komisji do Spraw Służb Specjalnych i wszyscy powiedzieli, że tak, że widzą taką potrzebę, dlatego że jesteśmy dzisiaj związani tylko i wyłącznie do pięciu służb i nie ma w kraju miejsca, tak naprawdę w Sejmie nie ma miejsca, gdzie by można było rozmawiać o tych kwestiach, które tutaj dzisiaj wpisaliśmy. Wydaje nam się, że najlepszym rozwiązaniem jest Komisja do Spraw Służb Specjalnych i wiemy o tym doskonale. Przecież nie robimy to na tą kadencję, tylko robimy to na przyszłe kadencje. Jak będzie wyglądał nowy Sejm? Nie wiadomo. Tak naprawdę nam chodzi o to, żeby pokazać przejrzystość tych rozwiązań i pokazać przejrzystość tych czynności i zadać odpowiednie pytanie do poszczególnych instytucji, dlatego że dzisiaj fundusz na przykład operacyjny policji w Komisji do Spraw Wewnętrznych i Administracji jest w ogóle nieomawiany, bo nie może być omawiany. A w tym przypadku, jeżeli by było takie, taka by była delegacja i by był tego rodzaju raport, trafia do Komisji do Spraw Służb Specjalnych. Możemy na ten temat dyskutować, możemy zobaczyć, jakie są te wydatki i jakie są te, jak się zwiążą z tym inne kwestie. W związku z tym pełna zgoda. Może to jest moja wina, że tego dokładnie nie wytłumaczyłem. Wydaje mi się, że na tyle to tłumaczyłem na naszym pierwszym posiedzeniu w tej sprawie, jeżeli, bo było takie pierwsze właśnie, jak wtedy, kiedy komisja podejmowała w ogóle inicjatywę uchwałodawczą. Później niestety to, że mam, mamy inne też posiedzenia komisji, tak jak na przykład dzisiaj ja mam posiedzenie dotyczące szpiegostwa, które trwa, musiałem wyjść, bo uważam, że jakby to jest nasz wspólny cel. Celem jest to, żeby te informacje spływały do Sejmu i stąd czuję się w obowiązku to Państwu jakby przedstawić, wytłumaczyć jeszcze dokładnie. Dziękuję.
Czy ktoś z Państwa posłów chciałby zabrać głos? Nie widzę.
Proszę. To proszę, poseł Urbaniak, proszę.
Znaczy, Panie Przewodniczący, Wysoka Komisjo, problem polega na tym, że to między intencjami a to, co jest zapisane w, w projekcie, jest, jest, jest jedna pewna różnica i to sporawa. Więc mam takie wrażenie, że żeby zabić muchę, nie wyjmujemy gazety, tylko wytaczamy armatę. A co do rozwiązań, to znaczy to myślę, że no to, to trochę, trochę nieelegancko mówić, że jak, o jakimś rozszerzeniu, czyli tak, ludzie, którzy są w Komisji do Spraw Służb Specjalnych są ok, jak utworzymy podkomisję w Komisji Finansów, która nie tylko z tego powodu, że są tajne raporty dotyczące sfery finansów yy, kierowane do Sejmu i marszałek nie wie, co z nimi zrobić, ale cały czas jest problem yy, budżetu służb, który Komisja Finansów nie ma dostępu właśnie z, tej, z tych samych powodów. I już, już kuluarowo, bo pewnie dokumentów na to nie ma, kuluarowo przecież od lat się o tym mówi, że przydałaby się spec podkomisja w Komisji Finansów, która by w takie rzeczy miała wgląd. Miała wgląd, bo jeżeli, jeżeli zwyczajowo my zajmujemy się w Komisji Regulaminowej tak zwanymi świętymi krowami, no to co powiedzieć o służbach, które są super świętymi krowami, o których poza waszą komisją, Marek, nikt nie ma wglądu, co się tam dzieje.
Nie bardzo rozumiem o tych świętych krowach, ale czy pan poseł... Nie, ale szanowni Państwo, szanowni Państwo, przepraszam bardzo.
Ale, ale, ale ja nie, ale ja nie, tego, ja tego nie, nie neguję.
Panie, szanowni Państwo, szanowni Państwo, ja...
No taki jest stan zastany.
Zostały przedstawione argumenty, ja tylko chcę jeszcze postawić tutaj ostatnie zdanie. No rzeczywiście jest tak, jak powiedział pan Marek Opieła, że w chwili obecnej te raporty pozostają u pana marszałka i nie są w jakikolwiek sposób analizowane przez przedstawicieli parlamentu, czyli przez posłów. Ta poprawka jak gdyby będzie powodowała, zachowywała ten stan istniejący. Jeśli przyjmiemy te zmiany w regulaminie, wtedy przynajmniej jedna z komisji, członkowie tej komisji wedle zasad przyjętych w parlamencie, zarówno przedstawiciele opozycji, jak i większości parlamentarną, będą mieli szansę zapoznać się z tymi raportami. Więc tak, taka to jest dzisiaj nasza decyzja.
No to, to trzeba było to zapisać, a jest zapisane zupełnie co innego.
Tak. Szanowni Państwo, przystępujemy, zamykam dyskusję, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa posłów jest za przyjęciem poprawki, a przepraszam, jeszcze Biuro Legislacyjne, czy w tej sprawie chciało zabrać głos, żeby dopełnić tutaj wymogów.
To tylko powtórzę to, co powiedział pan, pan poseł i pan przewodniczący, że te poprawki powinny być rozpatrywane łącznie.
Dziękuję bardzo. Zatem przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa posłów jest za przyjęciem poprawki pierwszej i drugiej? Kto jest przeciw?
Kto się wstrzymał? A więc poprawka pierwsza i druga zostały odrzucone. Dziękuję bardzo. Pozostało nam wybrać posła, posła sprawozdawcę. Proponuję, żeby pozostała tym posłem pani poseł Halina Szydełko. Czy jest sprzeciw? Nie ma. Zatem pani poseł Halina Szydełko została wybrana sprawozdawcą. Zamykam posiedzenie. Dziękuję.